Sąsiedzi w ligowej tabeli, dziewiąta i dziesiąta drużyna P K O B P Ekstraklasy, a więc Zagłębie oraz Cracovia stają naprzeciw siebie w Lubinie. Naprzeciw siebie stają też jakże doświadczeni i utytułowani trenerzy, a więc Waldemar Fornalik i Jacek Zieliński. W pierwszej połowie lepsze są Pasy. Benjamin Kalman strzelał w broni Jasmin Burić, jeszcze piłka do Makucha i uderzenie Patryka Makucha tylko w boczną siatkę. Miał się czym martwić trener Fornalik, bo Miedziowi nie najlepiej spisywali się do przerwy. To doliczony czas gry pierwszej połowy. Jest tutaj Kacper Chodyna, wycofał piłkę. To była tak naprawdę pierwsza groźna akcja Zagłębia w tym spotkaniu. Makowski, ależ znakomite prostopadłe podanie do Kacpra Chodyny i ten trafia do siatki. Mamy sygnalizację sędziego liniowego i odgwizdanego spalonego, ale chwilę później po analizie V A R już wiemy doskonale, że bramka była zdobyta prawidłowo, a więc piękna asysta Tomasza Makowskiego, gol Kacpra Chodyny i jeden do zera dla Zagłębia, mimo że Cracovia była w tej pierwszej połowie drużyną lepszą, to gospodarze prowadzą. Zaraz po przerwie Serhii Bułeca minimalnie pomylił się z rzutu wolnego i ten strzał mógł zaskoczyć Sebastiana Madejskiego. Chciał Bułeca zmieścić piłkę pod spojeniem słupka z poprzeczką, to się nie udało. Jesteśmy po drugiej stronie boiska, ależ teraz Jasmin Burić miał szczęście. Strzał Mateusza Bochnaka w słupek po dośrodkowaniu Michała Rakoczego. Nie najlepsza interwencja Luisa Maty. Bochnak dopadł do piłki i Cracovii brakowało centymetrów, aby doprowadzić do wyrównania. Teraz trochę bardziej niecelny strzał. Patryk Makuch był jednak też blisko strzelenia wreszcie gola dla Pasów. Uderzenie głową przechodzi obok słupka. W sześćdziesiątej trzeciej minucie czerwona kartka dla trenera Zagłębia Lubin Waldemara Fornalika za krytykowanie decyzji sędziego i w ten sposób Fornalik musiał opuścić stadion. Natomiast wciąż na murawie atakowała Cracovia, to Michał Rakoczy, ale to uderzenie zbyt lekkie dla Jasmina Buricza, aby sprawiło mu jakieś problemy. Przewraca się w polu karnym Benjamin Kalman. Pierwsza decyzja sędziego Damiana Kosa jest taka, że to on faulował, ale chwilę później mamy analizę V A R, no i dokładnie widzimy, że to Michał Nalepa sfaulował Kalmana, więc zmiana decyzji, rzut karny, Jani Atanasow pewnie do bramki, Cracovia wreszcie dopięła swego, Cracovia doprowadza do wyrównania. Zmylony tym razem Jasmin Burić, Jani Atanasow z trzecim golem w sezonie od siedemdziesiątej trzeciej minuty jest jeden jeden, no ale Zagłębie też ma swoje szanse po tych wielu minutach przewagi Pasów. Kasper Chodyna do Mateusza Wdowiaka, a ten myli się minimalnie w naprawdę dobrej sytuacji.
Benjamin Kalman. Benjamin Kalman jest sam na sam z Buriczem i doskonała interwencja Jasmina Buricza. Bramkarz Zagłębia ratuje swoją drużynę w osiemdziesiątej siódmej minucie, a chwilę później znów pod jego bramką jest bardzo, bardzo groźnie. Tym razem w polu karnym Patryk Makuch i ta piłka dosłownie minimalnie przeszła obok słupka, a Buric tylko przyglądał się temu, jak futbolówka kozłuje po murawie i mija słupek o centymetry. W dziewięćdziesiątej siódmej minucie jeszcze jedna dobra sytuacja Zagłębia. Tym razem to Pieńko strzelał Madejski na spółkę z obrońcami broni. Jak widać, w ostatnich minutach było naprawdę ciekawie, zarówno Cracovia, ale też Zagłębie. Obie te ekipy miały swoje szanse na to, aby wygrać ten mecz. Kończy się remisem jeden do jednego dla Zagłębia. To już piąty mecz z rzędu bez zwycięstwa. No i to jest taki remis, po którym żadna z ekip nie jest zadowolona. Zostają oba zespoły na swoich miejscach w tabeli. Zagłębie dziewiąte, Cracovia dziesiąta. Obie ekipy bogatsze o jeden punkcik, a więc w Lubinie Zagłębie Cracovia jeden jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.